Dzień dobry, widzowie, dzisiaj sobie ponownie nagrywamy z Brawla, słuchajcie. Jak coś, to gram na swoim koncie, bo zrobiłem nowe konto.
I'm gonna find you.
No ale za niedługo będę miał, słuchajcie, moje prawdziwe konto. No, jak już to, słuchajcie, nie będzie za fajnie. Nie, a więc słuchajcie, no dobrze, no to możemy zacząć, gramy solo. No bo nie chce mi się, słuchajcie, grać w parach. No. A więc słuchajcie, gramy sobie teraz Koletką. Bo to jest moja, słuchajcie, jedyna epicka zadymiara. Bo słuchajcie, bo to jest na razie moja jedyna tak naprawdę zadymiara, nie? Oprócz Shelly, Jessie, no i właśnie takich, nie? Słuchajcie, no. Tak się oto zaczyna moja rundka. A więc no, słuchajcie, gramy sobie, nie? Tutaj piękna Jessie, ale już ginie ode mnie. Tutaj jeszcze Emz może zginąć, bo się prosiła do walki. A więc no słuchajcie, będzie ciężko, ale teraz właśnie ją pokonałem. Może za chwilkę zagra mój kolega, nie? A więc, bo słuchajcie, no jestem z kolegą, nie? A więc, ale to ja gram jak coś, a no, nie myślcie, że to on gra, bo ja bym nie chciał nawet, żeby on ten, bo on jest nawet mega słaby, nie? I on by mi zrobił bardzo dużo minusów, pomimo tego, że mam tak mało pucharków, zrobiłby mi minus 200 dosłownie, nie? A więc piękna rundka wygrana. Słuchajcie, a więc no tutaj tak. Tutaj na plusie 200 jesteśmy, nie? Za chwilkę będzie Surge dropi. Nie wiem, czy to jest Surge dropi. Spoko. No dobrze, no to wtedy zblokujemy ją. No. A więc słuchajcie, no tak nam zleciała piękna giereczka. To nie wiem, teraz możemy sobie. A więc słuchajcie, gramy na solo. A więc no teraz to wygrywamy ten El Primo. No, a więc. Kurde, Kacper, nic ci się nie stało? No dobra, mówię, nic mi się nie stało. Ale Żelazny
Fury! The show must go on.
pięknie zadymiarze, no. O Boże, jakiś chłop wyskoczył na chwilę. Nie no, żartuję, ale no wysoko nawet. No tak wyskoczył, no nawet, ale nie się nie żeby nie przesadziłem, no nie. No panie, nie złoście się! Dobrze. Frajerze. A więc słuchajcie, widzowie, piękny start zrobić gówno oczywiście. No. A więc słuchajcie, no. Piękna rundeczka nam minęła, co to dzisiaj? O, Doug, Leon, ale nie kupujemy takich ofert. Nie wiem, proszę państwa, chciał mieć fajnego El Primo, tylko że nie tego, tylko że tego El Primo. Jak coś to ja mam na imię Mamba. A więc słuchajcie, no. A słuchajcie, a pozwolicie mi zagrać z moim kolegą raz? Bo no, słuchajcie, no. Bo słuchajcie, no. No jakoś mi będzie średnio, nie? No słuchajcie, no bo ja mam nowe konto sobie założyłem, no ale mój tata będzie musiał podać e-maila, nie? I wtedy będziemy mogli grać razem, nie? A więc słuchajcie, to dobrze, nie?
Let's dive into this splashy showdown.
Zobaczcie, to jest ten mój kolega Alier Kacper Zuza. Patrzcie, on ma takie konto. To jest jego konto. No, słuchajcie, on jest leciutkim straszem. Brakuje mu dosłownie na tyle samo zadymiarzy, co ja. No, ostatnio mój kolega odblokował tego, nie? Dołga. Bo słuchajcie, na moim koncie mam 74 zadymiarzy. On ma też już 74 tego Dołga, nie? Ale ja właśnie Dołga. No, słuchajcie, no. Tak będzie się prezentować nasza runda. Słuchajcie, przed tym.
Będą następne odcinki tego, jak wygrać bo pełno zadymiarzy, bo ja, słuchajcie, mam pełno takich sposobów. Nie, tutaj jest piesek. El Primo, zły jestem na ciebie, bo nie grać tym El Primo. No dobrze. Tak nam zleciała kolejna rundka. A więc słuchajcie, no. <laughs> Mojemu koledze teraz się wielkie gówno wylosowało z mitycznego, czy tam nawet i legendarnego, nie? Nie no, żartuję, że wygrał nowego zadymiarza, nie? Tylko że on się tak nie drzepia. Bo dla niego to nie jest, słuchajcie, nic takiego. A więc słuchajcie, no.
Let's stay calm, but think fast.
No fajnie, no. Ogólnie. Ja się w ogóle troszeczkę kurde martwię, bo
He's here.
A więc słuchajcie, przepraszam bardzo, nie, ale mój kolega do mnie dzwonił, nie?
El Primo is here.
Tak się prezentuje nasza runda, nie?
Boring.
No w ogóle słuchajcie, tego telefonu śmieciusa, bo to jest, jak to każdy mówi, śmieć. No a więc słuchajcie, no. Słuchajcie, on gra 27.
On, słuchajcie, gra 27 rangą, nie? To jest, słuchajcie, teraz tak emocjonujące, bo on ma, słuchajcie, minus 6, no to nie jest dużo, bo kiedyś miał minus 10 za dziesiąte, tak? A więc słuchajcie, a kiedyś miał minus chyba nawet 20 albo nawet 30 za 20. Więc słuchajcie, to jest bardzo dobrze, nie? No, jak na taką rangę, no to
Face the fury! Punch, punch, punch!
Ty, Dynamite.
Stick a fork in me. I'm done.
Słuchajcie, tych nubów. Jednak to nie są nuby. Mój kolega ich tą Piperką by ich pokonał. Może oni mają coś nubów, tak? Więc to w ogóle nie ma się tutaj o czym gadać, nie? No, a więc słuchajcie. Jest bardzo duża możliwość, że my to przegramy, ale oby tak nie było. Bo nawet żeby
For pain and for glory! Showtime.
No, trzecie, słuchajcie, na 0. Mój kolega ma na 0, ja mam na plus oczywiście. Bo ja gram, słuchajcie, na bardzo niskich puchareczkach. No 30 puchareczków, no to nic, no wiecie, kurde, to jest akurat dużo. No a więc słuchajcie, mój kolega teraz gra Mortisem. Mortisem, słuchajcie, ma tego zwyczajnego, nie? Ale ogólnie na takim jednym telefonie to on tam ma normalnie złego Mortisa, czy tam tego dziwnego. Słuchajcie, to wygrywamy na luzie. Mega słabo. Nie, to się nie jest nie
Showtime.
dlaczego, ale ja się przyciszę, tylko że się właśnie zwolniłem przez tamte moje normalne konto, nie?
Gloom and doom! Punch, punch, punch! The show must go on.
Na luzie, słuchajcie, mam postać. No teraz, wiecie, nie się, nie. Kacper, co to jest? Więc słuchajcie, ja już będę kończył dzisiejszy odcinek. Widzimy się jutro.